Siema, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i wracamy do handlowania. Ostatnie te typy, które wam podałem na karty P T G, oddały całkiem nieźle. Yy, No i trzeba sobie zdawać sprawę, że teraz będzie kolejna okazja do zarobienia i będzie to jeszcze prostsze. Jak to zrobić? Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba i rozsiądźcie się i oglądajcie mój odcinek. Zacznijmy od tego, co teraz będzie się działo, czyli kolejna faza euro i tutaj macie rozpis kart, które są dalej w grze. I nie oszukujmy się, ale teoretycznie jesteśmy w stanie bardzo łatwo podać każdego zwycięzcę. Y, Niektóre te karty, z tego co mi się wydaje, mają jeszcze, wi-, znaczy nie tyle, niektóre te kraje mają więcej niż jednego przedstawiciela, na przykład Niemcy, bo oni mają jeszcze Füllkruga, jak się nie mylę. Yy, sprawdzę to jeszcze, żeby nie było. Dokładnie Euro P T G, ale teraz o co chodzi? No, patrząc na te kraje, oczywiste jest, że powinna to być Hiszpania, Niemcy, Portugalia, Francja, Holandia, Austria, Anglia i Włochy. Jednak, jak nas życie przekonało, to wszystko nie jest takie proste. Bo wydaje mi się, że na przykład y, Portugalia, co zaprezentowała w ostatnim meczu, może nie mieć takiej łatwej drogi. Francja gra totalne dno i na takie karty właśnie bym uważał. Jeżeli chodzi na pewno jeszcze o ciekawe mecze, no to y, według mnie Anglia może mieć pod górkę, no bo to, co oni zaprezentowali w fazie y, grupowej, było śmiechem i Szwajcaria też nie jest na straconej pozycji. O czym jeszcze należy pamiętać? Oprócz kart, które są tutaj, my mamy również ikony. Wiadomo, że y, Hiszpania swoje gole strzeliła, Gruzja nie ma ikony, Niemcy gole strzelili, y, Dania ma Schmeichela, y, ale wydaje mi się, że ten Schmeichel, y, zaraz zobaczymy. Tak, bo tutaj, żeby znaleźć sobie ikonę, no to trzeba wejść w ten grade coś tam. Y, tak, Gerrard czeka na upgrade, ale on jest za level. O tym warto pamiętać. No to Brazylia to na razie nie. Serbia już odpadła, czyli odpada. Y, Dania musiałaby strzelić dwa gole Niemcom, więc ewentualnie Schmeichel jest dobrą inwestycją, jeżeli wierzycie w to, że strzelą cztery gole. No bo teraz o co chodzi? No z założenia, yy, znaczy tu jest podobno jakiś błąd w tłumaczeniu, tylko teraz jest pytanie, czy jest błąd w tłumaczeniu na Futbinie, czy jak zwykle błąd w tłumaczeniu jest w grze. Bo tutaj mamy napisane, że jeżeli yy, Jeżeli y, drużyna strzeli cztery gole, to otrzymuje plus jeden playstyle z plusem, ale bramkarze nie mają playstylu z plusem lub dziewięćdziesiąt dziewięć i to jest napisane overall. I, I ja wiem, że wiele osób mówi, że to powinna być dziewięćdziesiąt dziewięć jakaś statystyka. No tylko czy w bramkarzu, jakby to wyglądało? No tutaj jest ciężko to określić. I tak naprawdę póki Daja nie strzeli tych dwóch goli, to my się tego nie przekonamy. Idąc dalej, no to Argentyna to nie. Tutaj mamy Chorwację, która odpadła już z turnieju. Balak ma wszystkie upgrade'y, Rumunia wszystkie upgrade'y. Petit, tu jest ciekawa sprawa, bo Petit potrzebuje dwóch goli, aby dostać czwarty playstyle. Czyli Petit to jest pierwsza karta, którą warto się zainteresować. Polska oczywiście odpadła, a szkoda, że nie strzeliliśmy jeszcze jednego gola, bo już Dudek by nam powiedział, co się dzieje z bramkarzami. E, Czesi odpadli, Holandia zaliczone upgrade'y. E, tak, czyli tak naprawdę no to został nam tutaj w grze Petit, jeżeli chodzi o e, te karty, czyli Gerrard za levele, e, tak, Schmeichel, e, sorry, e, nie Schmeichel, tylko e, oczy, nie, Schmeichel też, to ja gadam, no, Schmeichel i Petit. Jeżeli chodzi o te karty P T G, no to zwróćcie sobie uwagę, za co dostają one dodatkowe e, rzeczy, czyli wygraj, e, wygraj trzy mecze, tak? I zwycięż w jednej czwartej finału. Więc Saka, jeżeli oni wygrają, no to dostaje tylko plus jeden overalla. Czyli idąc tym tokiem rozumowania, no załóżmy wygrywają oni, to żeby Saka dostał dodatkowy playstyle, to oni muszą jeszcze wygrać kolejny mecz. I teraz kogo bym szukał do handlu? Szukałbym takiego zawodnika, któremu zwycięstwo daje czwarty playstyle i daje skok overalla. I tutaj pierwszy taki zawodnik to jest oczywiście Ruben Dias. O czym trzeba pamiętać? No on jest turbo drogi, ale jeżeli on dostanie tutaj Shopa albo Ariala, to je, je, no oczywiście Portugalia musi wygrać, tak, tak jak mówię, no ja im jakoś nie wróżę zbyt dobrze tego meczu ze Słowenią, jeżeli zagrają tak jak zagrali w sumie wczoraj. Jeżeli zagrają tak jak zagrali wcześniejsze mecze, no to jak najbardziej, ale jeżeli zagrają jak wczoraj, to nie ma totalnie szans. Dodatkowo trzeba też o tym pamiętać, że cena tego Rubena może trochę spadać. Jest to spowodowane tym, że teraz mamy Portugalię do grania i po prostu ludzie, którzy mają go wymiennego, powinni zacząć się podcinać. Jeżeli chodzi o Francję, to Saliba musi przejść dwa okienka. I teraz zobaczcie, ten Saliba musiałby nie dość, że przejść Belgię, co patrz, no to w ogóle zapowiada się Najlepszy mecz, tylko że ten mecz to będzie jak mecz kasztanów, bo i jedni i drudzy zagrali totalne gówno. No ale wracając, ten Saliba musiałby ograć Belgów, co jest według mnie nie do zrobienia, jeżeli Mbappe dalej będzie się bał wchodzić w pojedynki przez swój nos i jeszcze ograć Portugalię ewentualnie, tak? No bo jeżeli wygra Słowenia, no to nie oszukujmy się, no ale ta, ten przeciwnik, znaczy osoba z tej pary na dole będzie oczywiście faworytem, ale jeżeli wygra Portugalia, no to wszystko już się obróci, bo ta Portugalia chociaż w jednym meczu zaprezentowała się naprawdę fajnie. W jednym średnio, w jednym fajnie, no i w jednym oczywiście tragicznie. Pedri, <clears throat> w jego przypadku każde zwycięstwo będzie dawało oczywiście upgrade. I teraz o co chodzi? Pedri w tym momencie ma pięć na cztery, czyli dziewięćdziesiąt osiem overall w momencie, kiedy oni ograją Gruzję. Jeżeli ograją Niemców, i ja uważam w ogóle, że o ten półfinał, właściwie ćwierćfinał, tak, to jest yy, finał dla mnie. Jeżeli chodzi o tą... Yy... Aha, czekajcie, to jest tak, finał, półfinał, jedna czwarta. Czekajcie, finał, półfinał, jedna... Kurwa, czekajcie. Finał. <laughs> yy, półfinał, tak? Jedna czwarta, dobra. Okej, wszystko jest dobrze, nie, już te kropeczki mi się nie zgadzały. E, w każdym bądź razie y, ten Pedri dostanie później pięć na pięć. Więc nie napalajcie się na to, że ten Pedri będzie dziewięćdziesiąt dziewięć po dwóch ewentualnych meczach, tak? On wtedy dostanie pięć na pięć najpierw. E, Depay, jemu nic nie da pierwsza wygrana, czy nic nie da, no oczywiście da mu dodatkowy overall, ale nie dostanie jeszcze pierwszego playstyle. Zresztą on jest za, e, oczywiście za, e, za sezon. Jeżeli chodzi o Oblaka, to jeżeli przejdą dalej, no to z miejsca dostaje plus jeden, tak? No bo oni trzy remisy. Jeżeli chodzi o Sabitzera, jeżeli wygrają, w tym samym momencie dostaje y, plus jeden playstyle i plus jeden overalla. I Sabitzer to jest karta, która według mnie powinna rosnąć. Pierwsza sprawa, fantastycznie się tą kartą gra. Druga sprawa, jeżeli ograją Turcję, to znowu grają z Holandią albo z Rumunią, gdzie Holandii tak naprawdę spuścili w pierdziel. No nie oszukujmy się, oni tam byli lepsi, dużo lepsi byli. Oni tam powinni wygrać większą ilością goli, bo tam jeszcze V A R anulował, czy tam spalony jeden czy dwa gole. Więc według mnie on powinien bardzo fajnie sobie pójść do góry. Pamiętajcie też o zjawisku hype'u, czyli im bliżej będziemy meczu, im więcej będziemy się dowiadywali różnych rzeczy, czyli nie wiem, ten ma jakiś uraz, ten, nie wiem, dostał sraczki, ten, ten, nie wiem, tego boli noga, tego głowa, a ten ma złamane coś tam, a ten naciągnął coś tam, to te karty będą rosły w górę i w dół. Im bliżej meczu, tym większy hype. Kolejny zawodnik, Chiesa. Tutaj ja osobiście totalnie nie wierzę w Włochów. Po pierwsze, nie dostanie czwartego playstylu, póki nie wygrają dwa, dwóch meczów. Po drugie, mam wrażenie, że Szwajcaria przynajmniej dla mnie jest faworytem. Po trzy, on jest turbo drogi i powinien turbo walnąć o ziemię, jeżeli oni odpadną. Jeżeli chodzi o De Jonga, dokładnie ta sama śpiewka, czyli bardzo droga karta. Co prawda pierwszy mecz łatwy, ale De Jong nie dostanie na razie playstylu, dostanie tylko i wyłącznie plus jeden, czyli będzie miał dziewięćdziesiąt siedem overalla. Kvaratskhelia, on już odbił, ale odbił no dlatego, że oczywiście oni nagle awansowali, czego nikt się nie spodziewał tak naprawdę. Jeżeli chodzi, no to Walker to Anglicy, tak jak mówiłem, czyli jeden win, on dostaje overall, dwa winy, dostaje jakiś dodatkowy playstyle. Jeżeli chodzi o Anglików, no to jesteśmy tutaj na dole. Ja w Anglików totalnie nie wierzę, pomimo tego, że jest tam kilku graczy Liverpoolu. Dani Olmo to jest przykład jak z Pedrim i teraz to może być świetna karta do właśnie zarabiania i nabijania overalli. Bo jeżeli chodzi o Olmo, no to on kosztuje tylko trzysta siedemdziesiąt tysięcy. W tym momencie ma cztery playstyle. Jesteście w stanie go ustawić na bardzo dużej ilości pozycji. Mają łatwy mecz, przez co on będzie na dziewięćdziesiąt siedem. I przed ewentualnym meczem z Niemcami, no bo oczywiście, że może się wydarzyć tak, że przegra Hiszpania, oczywiście, że mogą przegrać Niemcy. Pamiętajcie, że to jest best of one, że tak powiem, czyli yy, tak naprawdę jeden dzień, dobry dzień może wyeliminować naprawdę, znaczy może naprawdę napsuć krwi. Przypominam na przykład Mistrzostwa Świata i mecz Australia-Argentyna, gdzie Argentyna ledwo co wygrała w ostatniej minucie, albo y, ostatnie bodajże Euro czy Mistrzostwa Świata, kiedy Francja odpadała ze Szwajcarią. Y, oczywiście Euro, no bo w Mistrzostwach Świata zajęli drugie miejsce. Klaus jest darmowy, to go pominiemy. Bernardo Silva jest darmowy, to go pominiemy. Jeżeli chodzi o Lukaku, no to oni trafili najgorzej jak mogli, ale Lukaku według mnie może też fajnie oddać. I tutaj zaraz, i tutaj możemy przejść do sposobu handlowania, który polega na oglądaniu meczu. Wiem, że oglądanie meczu, handlowanie to wam się nie składa, tak? Do oglądania meczu to się składa dobrze browarek i chipsy, a nie, a nie handlowanie. No i teraz tak, jak na tych, jak na takich kartach zarabiać? Najłatwiejszy sposób to jest oczywiście oglądanie meczu i reagowanie, czyli jeżeli Belgia traci gola, nie wiem, widzicie, że ten mecz wygląda jak wygląda, Belgia ciśnie, tłucze praktycznie swoich przeciwników, Tak jak wyglądał ich pierwszy mecz, ale tracą gola i wierzycie w takiego Belga, to to jest wtedy świetny moment, żeby go kupić. Nie sprzedać. Chyba że bardzo się boicie. O-, ogólnie zacznijmy od tego. Jeżeli macie taką kartę i boicie się straty, to sprzedajecie ją przed meczem. Nie trzymajcie takich kart, jeżeli się boicie straty. Bo jeden gol, dwa gole i czasami ta karta tak mocno spadnie, że nie wiecie, co robić i później zadajecie pytania, a czy powinienem sprzedać po jednym, czy po dwóch golach, czy warto czekać. Nie, jeżeli się boisz, masz pełne majtki, to sprzedajesz przed meczem i się tym nie przejmujesz. A k-, nigdy nie trzymaj takiej karty do końca meczu. To jest w ogóle kolejna zasada. E, I zaraz pokażę, dlaczego się takiej karty nie trzyma do końca, y, meczu. I jeżeli, no mówię, masz wielkie jaja, to wtedy kupujesz, jak oni przegrywają i sprzedajesz, jak odrabiają. Ale to już jest wyższa szkoła jazdy i to jest już tak naprawdę wszystko polega na farcie, bo to, że sobie kupicie, wysnajpicie w dobrej cenie Lukaku, nie wiem, oni załóżmy, będą mieli dziewięćdziesiąt pięć procent posiadania piłki, cisną, nie wiem, trzydzieści do jednego w strzałach, czyli mecz wygląda jak, nie wiem, yy, Liverpool-Real, tak, w ten finał Ligi Mistrzów, ale nie chce wpaść ta piłka, to chociażby on się zesrał i nie strzeliliby tego gola, to on wtedy spadnie, więc jest to bardzo ryzykowne. Jeżeli chcecie zarabiać na, e, też panikarzach, to pamiętajcie, że na niektórych streamach, znaczy na streamach z telewizji jest szybciej niż na flash scorze wynik. Więc oglądając w T V-ku tak naprawdę już możecie reagować i niektóre karty, e, skupować. I teraz mówiłem, żeby nie trzymać tych kart do końca meczu. I tutaj przykładem jest Kwara. Zobaczcie. Wczoraj był ten mecz. Oni strzelili gola i tego Kwarę wyjebało w kosmos. Bo oni strzelili gola w pierwszej minucie. I teraz zobaczcie, on kosztował wtedy sześćset dziesięć tysięcy. I to był idealny moment, żeby go sprzedać, a ludzie zaczęli go skupować. I zobaczcie, pięćset trzynaście, on spadł do pięciuset pięciu tysięcy. Czyli od górnego widełka spadł sto tysięcy w dół. E, mecz się skończył, tak? I od razu po meczu była fa-, było fajne okienko, żeby go właśnie skupić, tak? dwudziesta trzecia, północ plus minus to jest to okienko, czyli jesteśmy po meczu i on zaczyna odbijać. Odbija do godziny jakichś tam porannych, później znowu spada. I tak to właśnie wygląda proces, właśnie cykl życia takich danych, e, kart, bo, e, one tak naprawdę zaczynają żyć, znaczy, czyli tak, nie, dlatego nie trzymamy karty do końca meczu, bo jak widzicie po meczu od razu, to ta karta jest praktycznie najtańsza, nie, na, nie, naj, nie najdroższa, najtańsza. Bo ludzie myślą, no jak już będzie miał pewny upgrade, to wtedy go sprzedam. No i właśnie to jest ten błąd.
Tak? Czyli takich kart nie trzymamy do końca. Undav, każdy win teraz Niemców to jest plus jeden overalla i czwarty playstyle. I ten Undav, jestem w stanie się założyć o wszystko, że on zamknie widły. Jeżeli tylko Niemcy strzelą pierwszego gola, to on zamyka widły. Tylko teraz sobie trzeba zadać pytanie, czy wy na pewno chcecie tyle na tym Undawie zarobić, bo jeżeli sobie odpalimy kalkulator, on ma widełki do czterystu tysięcy i sobie pomnożycie razy zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć i odejmiecie trzysta sześćdziesiąt tysięcy, to potencjalnie macie dwadzieścia tysięcy na tym Undawie zysku, jeżeli go kupicie teraz. I to kupicie któregoś z tych dwóch najtańszych. Każdy kolejny to oczywiście jest mniej tego zysku dla was. Bo jeżeli byście już kupili go za trzysta siedemdziesiąt tysięcy, to już macie tylko dziesięć klocków. Eee, <clears throat> tym bardziej, że Niemcy mają drabinkę śmierci. I jeżeli szukałbym już takich kart, to bym szukał tych, że tak powiem, prawodrabinkowych kart. Joe Gomez był w S B C, Barcola był w S B C, Pickford był za darmo, Gvardiol już nie gra. E, Skriniar, no to tak jak mówiłem, jeżeli chodzi na temat Słowa, Słowenii, Słowacji. E, jeżeli chodzi o Belgię, to mówiłem, Füllkrug, Niemcy mówiłem, Austria. No i tu jest to, na czym ja bym właśnie się skupiał. On był w S B C bodajże. No ale to mówiłem przy Sabitzerze, tak? Czyli że każdy ten to będzie tak naprawdę podwójny. Vicario był za darmo, Tierney był za darmo, Christensen za darmo, Kokcu. I tu jest taka sama historia, czyli Turcja w tym momencie jest w tej łatwiejszej części drabinki, tylko że grają ze Szwajcarią. O czym warto pamiętać? Ten Kokcu w tym momencie kosztuje trzydzieści tysięcy. Jeżeli sobie wejdziemy w najtańszych graczy według oceny i zejdziemy sobie do dziewięćdziesięciu trzech, to najtańsza dziewięćdziesiątka trójka kosztuje około dwadzieścia, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem tysięcy. Ten chłop może bez problemu dostać upgrade i kosztuje trzydzieści, więc Kokcu, jeżeli chcecie sobie inwestować, to według mnie to jest idealny moment, żeby sobie w niego wejść. Ja zdaję sobie sprawę, że tutaj oni nie są faworytem, ale z racji tego, że muszą być jakieś niespodzianki, a Austria, no nie wiem, mam wrażenie, że i tak najgorzej zagrała z nami. Więc taka Turcja może sprawić niespodziankę. I mogą zagrać oczywiście tak jak zagrali z, yy, tak jak zagrali z, yy, z Portugalią, czyli sobie wklepać samobuje, a mogą zagrać jak z Czechami i elegancko sobie wszystko wygrać, więc tutaj na pewno jest światełko w tunelu, żeby na tym zarobić. Tym bardziej, że no mówię, oni są w tej najłatwiejszej części drabinki turniejowej, więc taki Kokcu dla mnie świetna inwestycja. Vlahović X D już nie gra.
E, Ndoye, no tutaj jest gorzej, dlatego że on, żeby dostać playstyle, musi wygrać dwa mecze, ale to jest kolejna karta, no on jest trochę droższy już, on kosztuje czterdzieści dwa tysiące. E, tylko wydaje mi się, że, że Włosi są, mogą być, na papierze są mocniejsi niż Austria, która jest czarnym koniem według mnie tego turnieju, więc tym bardziej nie rozumiem ceny tego kokcu. Patricio jest za darmo, y, on jest za darmo, Cygankow nie gra, Hysaj nie gra, Borozowicz nie gra, Schick nie gra, Zalewski nie gra, y, Szoloj niestety nie gra, ten też nie gra. Czyli w taki sposób przeszliśmy przez wszystkie karty P T G. Ale warto jeszcze pamiętać, że mamy te nowe karty, tak? Czyli to jest to Make Your Marks, coś takiego. I tutaj również y, są łatwe upgrade. Jeżeli chodzi na przykład o Van Dijk'a, jeżeli oni wygrają i nie stracą gola, to ten Van Dijk z bomby po meczu kolejnym, tak? No to z założenia z Austrią będzie miał plus jeden overalla, właściwie plus dwa overalla, czyli jeżeli wszystko pójdzie dobrze w tym meczu, to ten Van Dijk dostaje dziewięćdziesiąt dziewięć overalla. Jeżeli na przykład straciliby gola z Rumunią, ale nie straciliby z Austrią, to może się okazać, że on po jednym meczu dostanie oczywiście plus dwa wszystkiego. Tak? Jeżeli chodzi o Konatę, on nie wystąpi raczej, chyba że ktoś połamie. Mendy to samo raczej nie wystąpi. Y, tutaj źle to pokazuje, bo Francja już miała dwa czyste konta i oni dostali plus jeden overalla. E, jeżeli chodzi o Wirtza, gol albo asysta i on dostaje plus jeden. Jeżeli Niemcy wygrają z Danią, a raczej mają szansę, no to on dostaje plus dwa. No bo nie wierzę, że on nie wyjdzie. Belgia, Doku w tym momencie no ma zagrane trzy mecze, ale musieliby wygrać z Francją. E, Hiszpania, Carvajal, on ma dwa występy. Czyli nie dajcie się nabrać i nie inwestujcie w tego <laughs> Carvajala w tym momencie, bo wystąpił w meczu, zachowali dwa czyste konta i żeby jemu udało się wy-, wyjść, że tak powiem, plus jeden overalla, to oni by musieli wygrać jedną ósmą, jedną czwartą i półfinał. Czy tam jedną czwartą, jedną drugą i wejść do finału, tak? Czyli on potrzebuje jeszcze trzech występów, żeby w ogóle, żeby w ogóle dostać kolejny upgrade. Więc ten Carvajal, jeżeli coś potoczy się nie tak dla Hiszpanów, to on będzie tylko i wyłącznie spadał.
Palmer wyszedł w jednym meczu, on potrzebuje jeszcze czterech meczów, co jest już w ogóle niemożliwe, bo z tego co mi się wydaje to chyba sześć gra każda drużyna na Euro maksymalnie. E, Włosi, Di Marco, no to jest z pierwszego składu, ale e, przez to, że dostał L M, on potrzebuje gole albo asysty. Jemu czyste konta nic nie dają, bo w taki sposób, no to no nie wiem, czy było łatwiej, czy trudniej, no ale Di Marco według mnie ciężko będzie miał z upgrade'em. Jeżeli chodzi o Kolo Muaniego, on czasami tylko wchodzi, tak? On też tylko i wyłącznie dwa występy, zero goli plus asyst i jeszcze bardzo ciężki terminarz. Leao, dwa występy, bo pauzował za symulowanie. Być może gol albo asystę mu się uda zaliczyć, ale Leao to jest dla mnie kolejna karta, na której można łatwo wtopić. Yy, yy, Højlund, nie wiem w ogóle co sobie sądzić o tej karcie. No on tam wchodzi, ale nic nie robi, jak to Højlund. Trent wystąpił w trzech meczach, ma jedno czyste konto, w sumie to dwa czyste konta, więc on już dostał tutaj. Więc jeżeli Southgate wystawi go na mecz ze Słowacją i oni wygrają, no to Trent będzie miał dziewięćdziesiąt siedem overalla. Jeżeli chodzi, oczywiście nie tylko euro żyjemy, tak? Żyjemy też oczywiście Copą Ameryką. trzydziestego, czyli za trzy dni, McAllister może w jednym meczu dostać plus dwa overalla, czyli wskoczyć na dziewięćdziesiąt osiem. Karta McAllistera wygląda niesamowicie już w tym momencie. No i może tak naprawdę tylko drożyć. Martinelli wszedł, ale nic nie zrobił. Ogólnie ta Brazylia nie da się jej oglądać, więc ja nie wróżę temu Martinelliemu e, za dobrze. Garnacho dwa mecze, dwa razy nie wstał z ławki. Zresztą on był S B C, to go zostawmy. Nunes był S B C, Rodrigo, no to to samo co z Brazylią powiedziałem. Jeżeli chodzi o Kanadę, Davis jeden gol, czyli w meczu z Chile. Chile, które źle gra, nie oszukujmy się, e, może mu dać oczywiście kolejny upgrade. E, to S B C, Sesko nie gra, Williams, e, no Williams dwa występy, czy zrobi dwa gole i asysty? Myślę, że nie. Dovbyk nie gra, Tchouaméni no nie zrobi według mnie dwóch goli i asyst, poza tym ma dwa tylko występy w kadrze, więc będzie znowu ciężko. Tete, dwa występy w kadrze i też, no oni ma, on ma już dwa czyste konta, tyle dobrego, więc on musiałby trzy razy zagrać. I tak musicie sobie te wszystkie karty przeglądać. No Ter Stegen, no nie wiem, jeżeli, jeżeli się w ogóle nie połamie Neuer, oczywiście nie życzę mu tego, no ale no to ten Ter Stegen mm, nie dostanie, i teraz tak, nie dostanie pełnego zgrania, bo jeżeli Niemcy zachowają czyste konto z Danią, to Ter Stegen dostanie upgrade. Więc jeżeli uważacie, że są w stanie zachować czyste konto z Danią, a według mnie są w stanie, to Ter Stegen to jest kolejna postać, w którą warto się zainteresować. Nuno Mendes nieważne, Danso, jakoś nie wierzę w ich czyste konto Austriaków, Sobo, Szobo nie gra, Couto mówiłem. No, trzeba by to tak, w taki sposób właśnie przeglądać. Tej kolejny, Dragusin. Jeżeli czyste konto z Holandią, co według mnie jest niemożliwe, no to plus jeden. Wracając, mm, szukajcie najlepiej obrońców, bo oni nawet nie muszą grać, żeby dostawać upgrade'y. Tak? Czyli jeżeli nie wierzycie w jakiś zespół pod tym względem, że nie wiem, że dany zawodnik wystąpi, to on nawet nie musi grać. Przykład, o, na przykład kolejny Van den Ven, który był w S B C. On już w jednym meczu nie wystąpił. Czy wystąpi z Rumunią? Zobaczymy. Ostatnio wszedł z ławki w meczu z Austrią chyba, jak dobrze pamiętam. Ale jeżeli zachowają czyste konto, to on dostanie upgrade, tak? No on był akurat w S B C, ale no trzeba by sobie poszukać takich zawodników, którzy wam oczywiście najlepiej pasują. Ja wam kilku zaproponowałem. Pamiętajcie, że trwa też Copa America. Copa America ma teraz fazę grupową, więc tam też to dosyć łatwo idzie, więc możecie sobie też wbić tutaj. W tej zakładce oczywiście wchodzicie w graczy, tracker i sobie wybieracie, co was tak naprawdę interesuje, tak? Copa America, P T G, no i macie De Paul. Jeżeli oni wygrają, no to wtedy on dostaje czwarty playstyle, tak? Jeżeli wygra dwa razy Ko-, Kolumbia, która gra jutro, no to Diaz dostaje drugi playstyle. No, Brazylia potrzebuje w ogóle pierwszego y, zwycięstwa, żeby Eder dostał. I jeżeli chodzi o Brazylię, to wydaje mi się, że to ten mecz z Paragwajem, no to będzie dla nich najłatwiejszy. Znaczy najłatwiejszy to on już, oni już mieli, no nie? Najtrudniejszy na pewno będzie z Kolumbią, ale jak mają wygrać, to raczej z Paragwajem. Bardzo łatwy mecz dla Bentancura, ale trzeba pamiętać, właśnie trzeba dobrze sobie rozróżniać te karty B T G od tych kart Make Your Marks. Make Your Marks, gole, asysty, czyste konta. P T G, możesz dupy z ławki nie ruszyć, ważne, żeby twój team coś tam ogarnął, tak? Kolejny fajny zawodnik, który według mnie jest do zainwestowania, na przykład Adams. Premier League, bardzo dobre statystyki, niezłe playstyle jak na C D M, możecie go wrzucić na prawą stronę i na bok obrony i na bok pomocy. I tak naprawdę cieszyć się tym, e, zawodnikiem. Na dzisiaj to wszystko. To jest mój sposób na zarabianie, jeżeli chodzi o większy budżet. Jeżeli chodzi o mniejszy budżet, no to cały czas zarabiamy na nieogarach.
Bo jak widzicie, e, w tym momencie po tysiąc siedemset, tysiąc osiemset są karty osiemdziesiąt cztery. Wystawiacie je po dwa tysiące siedemset, schodzi idealnie. Jeżeli macie jeszcze mniejszy budżet, to najłatwiejszy sposób to jest zarabianie na kontraktach. Ludzie nie wierzyli, póki nie spróbowali. Na streamach mi tylko chłopaki piszą, y, że w ogóle o co chodzi? Przez jeden dzień pięćset tysięcy na kontraktach zarobiłem. Kupujecie sobie kontrakty złote rare, oczywiście zawodników za dwieście, dwieście pięćdziesiąt, ile wam się uda zalicytować. Wystawiacie za osiemset, osiemset pięćdziesiąt, a w trakcie ligi weekendowej nawet możecie przekroczyć tysiaka i tak schodzą te kontrakty. Schodzi praktycznie wszystko. Także życzę wam miłego dnia, na dzisiaj to wszystko. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, zostawienia suba, do wpadania na Twitcha, bo dzisiaj wieczorem będzie live i jutro będą dwa live'y. Także wpadajcie i obserwujcie. A na dzisiaj to wszystko. Elo!